I nie trzeźwy.
A ile, Romeczku, dzisiaj rybek?
Dwie.
Brawo. O. Piękny uśmiech.
Nie tylko mnie, bo
Teraz popatrz sobie na puchary, zobacz na drugi rok, jak się będzie... O.
ja to będę się starał.
<laughs> To sobie takie pucharki upolujesz.
Tak. Wiesz, tu chodzi o to, tu jest tylko jeden błąd w tym twoim interesie.
Jak leży. Jaki?
No, bo nie w to miejsce mnie posadził. Kazał mnie łapać.
Ja cię nie... Ty żeś od razu poleciał do gara z kiełbasą na gorąco.
Ty.
Chłopiec coś fotografuje.
Tam delikatnie trochę. Nie bliżej.
Proszę, proszę.
Jakiś niepożądany.
Zobacz, ja to się jeszcze żyję.
Gdzie reszta tych baranów?
Kasia, tydzień mycia naczyń za karę.
Jak tam te ślady połapali? Ile połapali?
Dwa.
Tego to się nie filmuje. W wędkowaniu morskim w trzech kategoriach, czyli juniorów, kobiet bardzo nam miło i seniorów. Wyłoniono aż 8 nagrodzonych i może najpierw zaczniemy od juniorów. Marek,
Od kobiet.
twój następca, Marcin Gąska, proszony jest do nas. Może tu stań od razu, Marcin. Zostałeś mistrzem morskim. Tak jest. Arek, proszę cię bardzo.
Tam
Zostałeś wicemistrzem.
Weź do ręki.
Masz tutaj
Panie reżyserze, producencie.
glejt tak zwany.
Halo, halo!
No i teraz nam bardzo miło jest uhonorować trzy kobiety, które walczyły, zobaczcie, w takiej fali.
Będziesz tam po syna wołał do baru.
Zawzięcie, zawzięcie.
I one złowiły ryby, nawet nie powiem, że więcej ode mnie.
2 centymetry było różnicy.
Tego nie nagrywaj.
2 centymetry to jest dużo. Pan w kapciach.
Było nie spać pod łapką.
Trzecie miejsce i drugą wicemistrzynią koła na 2008 rok została koleżanka Teresa Bryła.
Czekaj, czekaj, zobaczymy. Zrobimy małemu.
Zapraszamy koleżankę. Serdecznie gratuluję, jest mi miło.
Dziękuję.
Proszę bardzo, stosowny dyplomik.
Co?
Wicemistrzynią już znana postać Ewa Michalska. Proszę bardzo, zapraszamy koleżankę.
Niestety tylko wicemistrzynia.
Proszę bardzo tutaj.
Gratuluję. Proszę bardzo.
Stosowny dyplomik.
Robię zdjęcia cały czas.
Też gratuluję i proszę tu na poczesne miejsce.
To jaknie. No to siaknie jak tak.
I mistrzynią koła Katarzyna Kowalska została w tym roku.
Do baru, do baru!
Kasia, brawo!
Do baru!
Zamknij w górę! To był pierwszy i ostatni wyjazd.
Gratulacje, Kasiu.
Też gratuluję.
Bo pobiłaś męża, trzeba było mu oddać.
Stosowny glejcik.
Mariusz Gary tydzień czasu będzie zmywał.
Dobrze. I teraz tak, koledzy. Nasz kuter też nie był zły, bo też mamy swojego jednego finalistę.
O, dziękuję.
Grzegorz Tyszka.
O, on.
Proszę bardzo. Zapraszamy Cię tutaj. Zostałeś drugim wicemistrzem na 2008 rok w kategorii seniorów wędkarstwa morskiego. Proszę bardzo, stosowny dyplom.
Grzesiu, wszystkiego dobrego.
Ja też 5, tylko 4 wypuściłem.
Wicemistrzem morskim na 2008 rok został kolega Marcin Samełko. Proszę bardzo.
Brawo!
Proszę bardzo, gratuluję.
Gratuluję. Dzień dobry, miło mi. Proszę bardzo.
Dyplomik. No i Marek, muszę Cię teraz poprosić, żebyś już nic nie wręczał, bo Tobie trzeba wręczyć. Mistrzem morskim w kategorii seniorów na 2008 rok został Marek Gąska.
Gratuluję! Brawo!
No i
Brawo!
proszę bardzo, miejsce.
Widzenie kawy.
Serdecznie wszystkim gratulujemy. Dziękujemy za wytrwałość, chociaż pogoda była różna. Ja proponuję teraz, żebyśmy sobie zrobili tutaj z tą flagą wspólne zdjęcie
Fajna była. Śliczności.
Rywin!
i będziemy lecieli tak, zgodnie z naszą umową, to o 16 lecimy do Lęborka, tak?
Rywin nagrywa, kurde.
Uwaga.
To tam już kierownik wycieczki Marek pokaże, co i jak będziemy robili w Lęborku.
Gdzie jedziemy?
On nam pokaże.
Grochówka z gruntu.
Także chodźcie wszyscy, tu jest podejścik, proszę bardzo, kto nam zrobi zdjęcie? O, na ciebie liczyłem, kolego.
Jak będę chciał.
Bardzo na ciebie liczyłem. Tą flagę to tutaj.
Na górę.
No chodźcie tutaj.
Chodźcie wszyscy.
Wszyscy, tak?
No gdzie ty jeszcze najdłuższy, na górę się pchać, kurwa.
Hej, tam nie stawajcie, żeby zaraz któreś się nie utopił.
Duży jesteś.
No, Grzegorz.
Bo ja niby, że będę pomagał.
To jest teraz...
Ale nie obejmę, nie jestem w stanie.
To jest twój najważniejszy aparat na dzisiaj.
A Rywin nagrywa. Weź dobro lustrzankę.
No tam się, o tam kukułeczka leci, uwaga.
Kółeczka leci.
Będzie z dwóch części.
No to dwie części.
Dziękuję.
Dwa razy.
Panoramę.
Tylko połowy nie poucinaj.
Bym się musiał zabić, żebyś nie wyjdzie.
Ale zrób Grzegorz sam środek zrób też.
Weź na tą stronę trochę, żeby i nas było widać.
Owszem, tak.
Słyszysz, zrób sam, zrób jeszcze
To będzie z trzech części.
Jezu, że nie byli w ogóle, kurwa.
środek dodatkowo. Myślałem, że to znalezione.
A ta trzecia jest napisem.
Dziękujemy bardzo. Czy są wszyscy, słuchajcie, bo...